Fajnie jest, że hej, tylko parę osób wymieniłbym w niej. La, la, la. Emilia Z. Jeździ on za nami, ciągle po manowcach. Nikt go nigdy nie widział, taki nasz kierowca. Na pielgrzymce tej fajnie jest, że hej, tylko parę osób wymieniłbym w niej. Tych z kolei najwięcej, masa w każdej grupie. Problem się zaczyna przy donoszenia tubie. Grupkowi?
Jacuś, Ania, Kasia, Dawid, Kasia, Michał, Monika, Karol, Paulina, Edyta, Teresa, Paweł, Patrycja i Andrzej.
Kuba, Dorota, Natalia, Basia, Martyna, Ola, Karolina, Agata, Piotrek, Gosia, Bartek, Jagoda, Aneta.
Smoke on the water. Fajnie jest, że hej, tylko parę osób wymieniłbym w niej. Nie słyszę was! Na pielgrzymce tej. No raz, dwa! Tylko parę osób. I jeszcze raz! Na pielgrzymce tej. Fajnie jest, że hej.
I jeszcze raz podgrupkowych od kolei. Fajnie jest, że hej, tylko parę osób wymienimy w niej. Teraz.
Dobra. Chcieliśmy jeszcze serdecznie podziękować jednej instytucji, której za żadne skarby byśmy nie wymienili, a która z nami podążała, znaczy z grupą B2, to znaczy Klice.
Zapraszamy Anię i Anię!
Ania Dajek, Ania Jaskółka, jeśli tu są. A jak nie, to podziękujemy potem. Dobra. No. To pomachamy. <laughs>
Ostatnia, dobra, ostatnia. To refrenik sobie darujemy, ale... Na pielgrzymce tej fajnie jest, że hej, tylko parę osób wymienimy w niej. Dobrze, że jest jednak tu na kogo liczyć. Szefostwo daje radę. Idę się pobyczyć. Brat Paweł, brat Grzegorz tu, proszony do przodu jest tu. Słuchajcie, to są bracia ze stali, to są bracia z marmuru. 39 stopni, habity na sobie, idą, kurz, pył, a co jeszcze, co więcej, ochotniczo biorą tuby. Tacy są nasi bracia. To są bracia hardkory. Braciom hardkorom.
Bracia hardkory! Bracia hardkory!
Braciom hardkorom kupiliśmy coś, żeby stali się jeszcze bardziej braciami hardkorami.
Oklaski dla braci! Drugą grupą, którą chcieliśmy tutaj serdecznie podziękować, będzie ojciec Jakub i ojciec Andy, którzy wspierali nas w niejednej krytycznej sytuacji na drodze, a z racji tego, iż zarówno ojciec Andy, jak i ojciec Jakub w danym momencie nie uczestniczą w... Wycofuję się z tego zdania. Nie posługują w Polsce, tak też przygotowaliśmy dla nich pewien prezent, który jest związany zarówno z Krakowem, gdyż krakowska, jak i specyfiką naszych żartów, czyli sucha. Krakowska sucha! Oklaski! Kolejną niebagatelną do pominięcia postacią jest ojciec Mateusz! Zapraszamy ojca Mateusza kontuzjowanego. Oklaski! Wcale nie kontuzjowany. Dla ojca Mateusza, gdyż wyłapaliśmy tutaj pewien wątek, który być może jest absolutnie nieodpowiednim wątkiem, ale wyłapaliśmy go, iż przewijało się parokrotnie tutaj jakieś takie zapędy hipisowskie. Gdzieś się zapędzały tutaj, zapędzały zapędy, prawda? Elokwencja, długie włosy, wolna miłość, te sprawy. W związku z tym chcieliśmy nabyć wielką, wspaniałą koszulkę z kwiatami. Ale jako że nie było niestety koszulek z kwiatami. <laughs> Ojciec pyta, czy byliśmy w sklepie z namiotami. Niestety nie, ale kwestia jest taka, że zdobyliśmy koszulkę, którą prawie udało nam się pomalować, a z racji tego już się nie udało, to tę przyjemność zostawiamy ojcu. Brawo dla ojca Mateusza! I ostatni, ale ostatni jest ojciec Suchar Maciej! Wspaniałe imię, wspaniałe, słuchajcie, od pierwszego po prostu usłyszenia wiedziałem, że to będzie ojciec. To jest właśnie to.
O, w takim razie musi być przemowa, musi być przemowa. Ja jeszcze co nieco powiem, ale to za chwileczkę.
A ja nie umiem mówić. <laughs>
Po 12 konferencjach zauważyliśmy.
Słuchaj, nie było 12, bo było 11. Nie, czy było 12?
Nie, a to jakaś różnica.
Słuchajcie, dzisiaj dostałem najlepszy prezent, jakikolwiek kiedykolwiek dostałem.
Do teraz. Do za chwilę.
A, no oczywiście, nie no. Prorokiem nie jestem. Nie, może jestem. No ale słuchajcie, dostałem rano prezent. Podeszła do mnie dziewczyna i mówi, mam dla ojca taki prezencik. Otwiera plecak i wyciąga sucharka. To jest podsumowanie mojej działalności.
W takim razie my nie będziemy gorsi. I wręcz nawet pójdziemy parę kroków dalej. Ja tutaj przypomnę bardzo pokrótce, że nie wszyscy wiedzą, iż tutaj akurat się przyczyniłem też ja, ale z ojcem Maciejem założyliśmy PAS, Polską Akademię Sucharów, której ojciec jest rektorem. Ja mam przyjemność być dziekanem od spraw studenckich. Tak więc jeśli ktokolwiek ma ochotę wstąpić w nasze szeregi, no jesteśmy troszkę wybredni, ale dobry suchar jest dobry. To taka mała próba. Tak więc kupiliśmy ojcu cóż nie innego, jak właśnie pas sucharów. Docelowo te suchary powinny być przyszyte, ale znowuż z racji okoliczności przyrody zostawiamy tę przyjemność ojcu. To może żart o sowach.
Nie pozwalam.
O, wiecie, w kuluarach. To tyle, jeśli chodzi o część kleru B1. Przechodzimy do B2.
B2, tak. Był wśród nas ojciec Janusz tutaj przed chwilą, ale niestety musiał opuścić nas z powodów zdrowotnych, ale tylko na chwilę.
Nie wytrzymał piosenki.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, ponieważ długo go namawialiśmy, żeby się pojawił tutaj na wieczorze takim pożegnaniowo-podziękowym. I słuchając
Postanowił się pojawić, ale gdzie indziej.
piosenki właśnie Maćka i Bartka, zrozumiałem, dlaczego nie chciał się pojawić. I ojciec miał takie konferencje o doskonałości, która też, myślę, wam by się przydała.
Słucham?
A jak doskonałość, to oczywiście, kochani, kula!
Słucham?
No. Wręczymy jutro.
Doskonałość i elegancja oczywiście, bo ojciec Janusz to elegancja. Elegancja tak jak elegancja samolotu, które mijaliśmy nieraz. Więc jak elegancja to samolot. Wręczymy jutro.
Tempo faktycznie niezłe, że to wy mijaliście samoloty.
Nie? Będziemy B0 w przyszłym roku.
Powstrzymam się. Dobrze, no w takim razie na koniec dziękujemy wam wszystkim! Oklaski dla was od was! Marcela mówi stop.
Nie wiem jak B1, ale B2 ma prezent.
A ja taki nieuczesany chwileczkę.